Grupa TIENS to chińska firma sprzedaży bezpośredniej o międzynarodowym zasięgu. Zajmuje się sprzedażą suplementów, kosmetyków, środków czystości i specjalistycznych urządzeń. Liu Xiaoxia jest z nią związana od dziesięciu lat. W strukturze korporacji osiągnęła status Złotego Lwa z trzema gwiazdami.
那第二个，我们要学 会两 条腿走路，每个人都要掌握两 种本事。
Chcąc osiągnąć sukces z biznesem TIENS, trzeba połączyć dwie rzeczy. Po pierwsze, należy położyć nacisk na sprzedaż detaliczną.
就说第一，我们要学会零售，只有零售，它才能够带给我们不断的源 源不绝的 收入。
Tylko bowiem sprzedaż detaliczna może zapewnić stały dochód w tej działalności.
那同时，我们 还要学会 推荐，推荐更 多 的人来 到天师 来和我合作。
Po drugie, należy znaleźć współpracowników, to bowiem wpływa na podwyższenie poziomu osiąganych przez nas zysków.
所以说，我们要做好两个基本要点。
Konsultantem TIENS można zostać, otrzymując zaproszenie do współpracy od osoby działającej w firmie. Wówczas należy kupić pakiet startowy i wypełnić formularz zgłoszenia konsultanta.
那第三，我们要学 会直销的三门课，也就是我们所谈到的数学、语文还有手工。
Trzy lekcje sprzedaży bezpośredniej TIENS to lekcja matematyki, literatury i robótek ręcznych. Lekcja matematyki oznacza umiejętność mówienia o systemie nagród i odznaczeń, który obowiązuje w tej firmie.
那数学就是 我们要学 会讲 奖金制度，讲述 奖金制度的魅力，让 更多的人能 够跟随你，去 吸引更多的人进入 到天师来。
Z kolei lekcja literatury to opanowanie wiedzy na temat zdrowia. Tylko bowiem posiadając taką wiedzę możemy starać się przekonać ludzi, aby żyli zgodnie z zasadą lepiej zapobiegać niż leczyć i stosowali suplementy TIENS.
同时呢，我们 的语文 课就 指的是健康理念，因为天师 产品是我们世界上非 常非常卓越的一种产品，它 真的可 以给人健康。
Następna z lekcji to robótki ręczne.
所以说，我们 只有改变了更多人的 健康理念，让他们用上天师 产品之后，我们的事业才能做大。
Oznacza ona, że musimy nauczyć się prezentować produkty, ich składniki i efekty oddziaływania na organizm. W sprzedaży bezpośredniej najważniejszą rolę odgrywa kontakt z innymi ludźmi, którzy są nie tylko klientami, ale mogą zostać także współpracownikami, w efekcie budując nasz zespół. Kolejną umiejętnością, którą trzeba opanować, jest więc organizacja spotkań, podczas których przedstawia się ideę dbania o zdrowie i styl życia z TIENS. Prezentuje się produkty oraz opowiada o biznesie i jego zasadach. Coraz większą rolę odgrywa internet, dzięki któremu można zaprezentować suplementy, sprzedawać je, a także nawiązać kontakty z klientami.
好，第七，我们要学 会七项 的网 络管理原则。
W tym biznesie niezwykle ważne jest wyznaczenie sobie celów, które chcemy osiągnąć, i zaangażowanie.
网络的管理 有许许多多 的 原则，而最 重要的就 是这七点。
Musimy sobie uświadomić, że jeśli nie zainwestujemy naszej energii, czasu, wiedzy, pieniędzy, to nie zdobędziemy umiejętności związanych ze sprzedażą bezpośrednią.
首先呢，我们要有五度空 间的概念，也就是说，我 们要 做到宽度，做到深度，做到广度，做到知名度。
Musimy dać coś z siebie, aby coś dostać. Każdy sam decyduje, kiedy i jak często chce pracować. Od tego zależy poziom osiąganych dochodów.
再一个，我们还要有老板的心态。
Biznes z TIENS to biznes, w którym jesteśmy szefami sami dla siebie.
那 么做这个 生意是 自己 给自己做，自己给自己做，就是等于自自己给自己当老板。那打工者的 心 态和 老板的心态是 完全不一样的。
Warto przy tym pamiętać, że postawa pracownika i szefa są całkowicie różne.
打工者的心态，心 态是我 们干一 天工作，然后我就拿一天的钱。
Pracownik pracuje przez określoną ilość czasu i otrzymuje za to wynagrodzenie.
至于这个企业怎么发展，至于这个单位 出了什 么样的 事情，我从 来不去关心，因为我只挣我的退休 就可以了。
Nie dba o to, w jaki sposób wzrasta i rozwija się przedsiębiorstwo. Ważne, żeby dostał swoją pensję.
但是天师不是这 样的生意，我 们是一个老，我们 是一个大的这样的生意，是一个老板的生意。
W biznesie z TIENS to nie wystarczy, bo to biznes szefów. Tylko przyjmując postawę szefa można skutecznie zarządzać swoim zespołem, ale to również oznacza, że należy dbać o każdą osobę, która z nami współpracuje.
如果 你拥有老 板心态的时 候，你才会学会去管理你 的 团队，你 才会关心 你底下 的每一个人，你才会知道自己要成功，我自己要的是什么。所以说，老板心态是我们这个行业必备的一种心态。
Jak więc widać, sukces z TIENS to współdziałanie kilku czynników, które zależą od nas samych. Musimy wyznaczyć sobie cele, jakie chcemy osiągnąć, opanować umiejętności związane ze sprzedażą bezpośrednią, a przede wszystkim być konsekwentnymi i wytrwałymi w działaniach biznesowych.